No dobra, wystarczy tego oglądania. Czas się wziąć.
Siądź do roboty.
A więc witajcie w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Rayman trzy Hoodlum Heaven.
O nie, znowu ten przypał.
Jest to nowa seria poboczna.
Kurczę, tu się od tego roi.
Powstała w wyniku głosowania na serię poboczną, gdyż nie wszyscy byli zainteresowani Samem i Maxem.
Walą do nas. No, bardzo oryginalnie. Zbieraj te czerwone cegiełki, co?
Ja to rozumiem i postanowiłem dla was specjalnie nakręcić serię poboczną. Głosowanie odbyło się ostatnio.
Długo będziemy się tak kręcić w kółko? Chcesz, żeby mnie zemdliło?
No i najwięcej mm, głosów otrzymał Rayman, a więc ukazuje się przed wami Rayman.
No dobra, tym razem lepiej. W nagrodę wykonasz swój pierwszy skok spadochronowy. Ale bez spadochronu! <laughs> No jak tam, mordeńko? Spoko, żartowałem. A w ogóle fajne wdzianko. Kiedy je zdejmiesz? <laughs> No nie bądź sztywniak, zobacz, co znalazłem. Instrukcja. Wszystko tu jest. Przeczytaj dokładnie, a dasz sobie radę. Dawno temu lumki żyły w spokoju i harmonii. Nuda. Aż tu nagle jeden kolo zmienia je wszystkie w mroklumy. Ważą się losy wszechświata. Oho, oho, nieźle. Wygląda na to, że Globox nawiał z twoimi rękami.
Jak znam tego cykora, to pewnie gdzieś się schował.
Niełatwo go będzie złapać, bo niby czym, nie? <laughs> Taki żart. A, właśnie, zapomniałem powiedzieć, że za każde działanie dostajesz punkty. Pozwól, że ci zademonstruję. Tylko patrz na licznik. Jak tylko zbierzesz punkty, pojawia się wskaźnik i uaktywnia tryb combo. I wtedy zwyczajnie nie ma przebacz, a do tego dostajesz jeszcze więcej punktów. Ale musisz być szybki. Jak przestaniesz nabijać punkty, tryb combo się wyłączy. I jeszcze coś. Za punkty można uzyskać dostęp do ukrytych poziomów, więc nabijaj ile wlezie. Ta instrukcja to taka bardziej cegła, ale to i owo można w niej znaleźć. Nie domyśl.
Okej, ostatnie poprawki wprowadzone.
A żeby zaatakować, trzeba wcisnąć klawisz.
Mam nadzieję, że wszystko teraz będzie w jak najlepszym porządku, bo muszę wam się przyznać, że nagrywam to po raz drugi.
Nie no, nie mówcie mi, że ktoś za to wziął kasę.
Poprzedni odcinek, no niestety nie wyszedł mi, bo mnie nie było kompletnie słychać i postanowiłem nakręcić to jeszcze raz. Dlaczegoż by nie? Sprawdzę jeszcze tylko, którą mamy godzinę i zabieramy się do ostrego grania. Okej, a więc wszystko gotowe, zabieramy się do grania. No to może zaczniemy jak zwykle od czysto technicznych informacji. Skoro wiemy, skąd się wziął Rayman trzy na moim kanale, to może powiemy sobie, dlaczego nie Rayman dwa. Ano z tego powodu, że Rayman trzy jest trochę może ciekawszy, mm, bardziej mi się podoba. Nie to, żeby mi się dwójka nie podobała, bo naprawdę świetna, jak każda odsłona Raymana.
Ale... No ale wybrałem trójkę, bo to chyba może być bardziej ciekawe dla was. Ja sam już Raymana trójkę przeszedłem ładnych parę razy i nie sądzę, że miał jakieś trudności z tym. Gram na padzie, bo w takie gry właśnie typu przygodowy lubię grać na padzie, sądzę, że to jest lepsza zabawa niż ym, grać na klawiaturze.
Zaiste, Rayman. Jesteś debeściak.
Na klawiaturze też Raymana już przeszedłem, więc to by było na tyle.
Co? To jakaś paranoja. Piszą, że możesz zapindzialać piórami jak śmigłem.
Mam nadzieję, że teraz dostosowałem dobrze dźwięk, żeby było mnie w końcu słychać.
Zapindzialać piórami jak śmigłem. O, Jezu, co za tłumaczenie.
No i zabieramy się do, do całego grania. O co chodzi na samym początku? No troszeczkę się działo.
Ta, jasne.
Jeżeli ktoś nie zrozumiał, co się stało na filmie, to od razu wam tłumaczę, że
Brawo! Faktycznie jesteś debeściak. Globox! Globox! No powiedz coś!
stworzyła się troszeczkę armia, można to nazwać, złych lumów, bo w Raymanie, jeżeli ktoś grał, słyszał, widział lub czytał, czy cokolwiek z tego rodzaju, to wie, że przeważają takie stwory jak lumy.
Och ty w mordę! Rada rusałek! Jak chcesz poszaleć, to nie ten adres. Same pasztety i do tego stare.
Okej, więc y, o czym to ja... Lumy.
Nie no, naprawdę.
No, dajmy mu się wygadać.
<laughs> Przełącznik służy do przełączania. Bym się nie domyślił. Boże, kto pisał te brednie?
Dobra, i lumki, no to są takie um, stworki podobne do much, które się świecą na żółto. W Raymanie dwójce były one bardzo dobrze pokazane, trzeba było je zbierać. A tutaj już nie zbieramy lumów, ponieważ lumy zaczęły się przekształcać w mrok lumy. To taka zła odmiana lumów. I na ich czele stoi oczywiście zły osobnik André. Na razie wiemy tyle, że przestraszony Globox chciał nas ratować, chciał nas wciągnąć za ręce i nam je zabrał, a my staramy się go odnaleźć.
Hej, zaraz, to chyba Globox. Skopaj!
Ej, Rayman!
Hej, znajdzie się dla mnie miejsce? Początek gry.
Okej. Odzyskaliśmy ręce, a co za tym idzie możliwość strzelania.
Totalna sielanka. O, czuję, że zaraz będzie chryja.
To jest raczej bar-, no, nazywa się to strzałem, ale moim zdaniem jest to bardziej coś w rodzaju rzutu ręką. Możemy przytrzymać strzał, aby właśnie w takim pięknym stylu z całą naszą siłą uderzyć przeciwnika.
Cześć gwiazdki, cześć przyrodo.
Zaraz wam pokażę bardzo fajny motyw.
Jak cię zwą, cny kwiatku, róża? A mnie Globox.
Tak, Globox rozmawia z rośliną. No ale trudno, jego poziom inteligencji nie przewiduje chyba wyższych poziomów.
Ha! Stary, włączyłeś światło. Bomba!
No proszę, kto by pomyślał? Znowu się Julia burzy. Widziałeś? Napadli na Radę Rusałek. No to już przegięcie. Po Raymanie dwójce miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi cy... A gram przydupasa jakiegoś kolesia bez szyi w niskobudżetowej lokalizacji.
Okej, skoro mamy już ręce, to przydałoby się ratować naszego Globoxa. Mamy jeszcze trochę czasu, więc lecimy. dziewięćdziesiąt cztery procent poziomu. O, całkiem dobrze. Udostępniono nowy poziom premiowy. Cóż to są poziomy premiowe? Ano, Murphy, czyli ten zielony gostek, wcześniej tłumaczył nam, że za zbieranie punktów dostajemy, mm, jakby to ładnie ująć, dostęp do poziomów premiowych.
Czas ucieka. Musimy dopaść André, nim dotrze do serca świata. Ty, zobacz, przełącznik. Jak znam życie, do czegoś służy.
Ciekawsze będę wam pokazywał, mniej ciekawe. Może kiedyś zrobimy jakiś materiał dodatkowy. Na koniec serii sobie pogramy te wszystkie bajery.
Prędko! Ciemna strona mocy André rośnie. Jeśli go nie powstrzymasz, zacznie rozpowiadać, że jest twoim ojcem. No dawaj, no!
Mam nadzieję, że dobrze słychać yy, rozmowy postaci towarzyszących nam, bo naprawdę wybrałem Raymana też z tego powodu, że w polskiej wersji językowej naprawdę idą bardzo dobre teksty
Brawo, Raymanie! Gdyby nie ty, już dawno by cię nie było.
i można się z nich śmiać, nawet jeżeli się je słyszało już z pięćset razy. Tak jak mam to ja. A jeżeli ich nie słychać, to wprowadzimy oczywiście jakieś zmiany w następnym odcinku.
Skarbonki!
Wystarczy tylko, że mi napiszecie w komentarzach, że chcielibyście, aby było trochę głośniej, to postaram się to dostosować.
Nie jestem jasnowidzem, a jednak czuję się w tym No, brawo, stary! Uważaj, jeśli André zwycięży, to padnie Globoxa i zmusi cię do gry na akordeonie.
Nagrywam to już drugi raz i muszę wam powiedzieć, że z początku były z tym problemy, bo chciałem, aby było słychać właśnie postaci z gry i mnie.
Niesamowite.
No i wyszło tak, że było słychać postaci z gry, ale mnie nie.
Niesamowite. Pole parapsychometastatycznie niesamowite. Niewiarygodne! Rozbijając skarbonki, otworzyłeś drzwi. To miejsce zaprawdę tętni magią.
Tak, niesamowita magia. A więc, no co, zbieramy te kryształy, rubiny i inne tego typu diamenty, klejnoty. Klejnoty, o, to jest ładne określenie. I teraz musimy w miarę szybko strzelać, aby unieść się w górę.
Tak jest! Dawaj, dawaj! Moment, ktoś mi coś nawija do ucha. To kierownik produkcji. W imieniu swoim i całego zespołu pragnie przeprosić za tę, cytuję, mało zabawną formę treningu. Patrz, André! Szybko, strzelaj! Nie mogę cię dłużej osłaniać!
Okej, skoro nie możesz, to musimy ci pomóc. A, nie powiedziałem, dlaczego Murphy.
Ja!
No dobrze, za chwilę.
Posłuchaj, kurduplu! Już niedługo użyję energii serca do stworzenia całej armii mroklumów! A wtedy się z tobą rozprawię! <laughs>
O, a co to takiego? Laserowy detergent, który zmienia łachy w niczego sobie bojowy sprzęcik.
Bojowy sprzęcik! Dokładnie to, czego nam potrzeba! Masz rację!
Rayman, nie! To własność mroklumów. To, to, to może być niebezpieczne! Robi wrażenie. Tylko musisz wymyślić, jak to działa.
Ano, co to jest, jak to działa, do czego to służy? Jest to, jak to ładnie nazwał Murphy. A Murphy to ten zielony gostek towarzyszący nam. Jest to bojowy sprzęt. Ja to nazywam puszkami, gdyż to jest właśnie zamknięte w takich puszeczkach. To jest po prostu zielony. Ja będę je odróżniał po prostu kolorami. Będzie w miarę łatwe, proste i zrozumiałe.
Liczy się każda chwila!
O, tutaj jest jeszcze raz pajączek.
Od tego zależy przyszłość gatunku! Mam nadzieję, że nie zabrzmiało to zbyt patetycznie.
Jeżeli już o tym mówiłem, to znalezienie takiego pajączka dodaje nam punktów, a jeżeli nie, no to już, już wiecie. Jest bardzo wiele rodzajów tych, tych puszeczek. Wszystkie wam przedstawię w miarę jak będziemy grać.
Szybko! Jeszcze trochę i André dotrze do serca świata!
A na teraz będziemy niestety kończyć. Wiadomo, pierwszy odcinek kompletnie informacyjny i niezbyt długi. Zobaczymy, co się będzie działo dalej później. A na razie się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!